Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na moich oczach zagościła wiosna. Mimo że za oknami mamy zimę, to na moich oczach mamy totalne szaleństwo kolorów. Makijaż bardzo prosty, potrzebujemy tylko 4 kolorów, z czego jednego dla podkreślenia załamania oka, więc nie będzie on problemem dla nikogo. Wydaje się dość skomplikowany, a tak naprawdę jest bardzo prosty. Więc jeżeli chcecie obejrzeć, jak wykonałam ten kolorowy makijaż, dziękuję za SMS-a. Zapraszam do oglądania.
Mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał i zasubskrybujecie mój kanał tam na dole, tu, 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 tu. Kciuki do góry oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich wideo i innych, to jestem oczywiście skłonna je zrobić. Planuję teraz wyznaczyć sobie dzień, w którym będę wstawiała filmiki, więc jeżeli chcecie jakiś konkretny dzień, tam w komentarzach proszę dać mi znać. I jeszcze chciałabym dedykować ten makijaż Karolkowi, który powiedział, że mam zrobić filmik, bo jestem mistrzem. Tak mi powiedział, no dziękuję Karolek, widziałam większych, no ale dziękuję, dziękuję, dziękuję. Buziaczki dla Ciebie. Co jeszcze? To chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało i niech wiosna wejdzie do Waszego życia też. <laughs> Trochę bardziej normalnie. Nie no, tak jakby nie patrzeć, fajnie by było, gdyby już przyszła wiosna, prawda? Chcielibyście już wiosnę? Czy może wolicie zimę? Dajcie mi znać w komentarzach, jaka wasza jest ulubiona pora roku. Jaka jest wasza ulubiona pora roku? <sighs> Buziaczki. Pozdrawiam. Do następnego filmiku.